W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy wierni, początek Adwentu, początek roku liturgicznego, a Ewangelia mówi o końcu świata, ale moi drodzy, wcale nie jest to żadna sprzeczność. To jest paradoks tylko pozorny, dlatego że jeśli naprawdę chcemy mieć motywację do działania, musimy myśleć o końcu. Musimy myśleć o końcu, dla którego zostaliśmy stworzeni, czyli o niebie, a także o wszystkich wydarzeniach, którym wtedy będziemy musieli stawić czoło. Nie tylko chodzi tutaj o sąd ostateczny, nie tylko chodzi o wydarzenia go poprzedzające, ale także o koniec naszego życia, bo do tego tylko momentu, do końca naszego życia możemy się nawracać. Dlatego na początku Adwentu właśnie tak mocno myślimy o końcu, tak intensywnie zostało nam to wszystko przedstawione. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ dzisiejsza lekcja pokazuje nam sposób, w jaki mamy się przygotować. I w tych kilku zaledwie słowach jest właściwie rozpisany cały traktat dotyczący zjednoczenia z Bogiem. Święty Paweł Apostoł każe nam powstać ze snu i można właściwie domyśleć się, o co chodzi. W życiu cielesnym, w życiu materialnym sen jest tym sposobem życia, który uniemożliwia te najważniejsze funkcje, który jakby blokuje to, co jest najistotniejsze, który nie pozwala na wykonywanie przede wszystkim myślenia, to znaczy ono jest wtedy racjonalne, myślenie jest niemożliwe. I powstanie ze snu jest, tego duchowego snu jest dokładnie czymś podobnym, to znaczy mamy powstać z pewnego stanu takiego zawieszenia, przede wszystkim zawieszenia naszych funkcji intelektualnych i to jest też w tym pierwszym jakby kroku nawet zaznaczone, bo pisze apostoł, że mamy spędzać czas nie w ucztach i pijaństwie. Nie tylko chodzi o ten wymiar dosłowny, że nie ucztach i pijaństwie, które są grzeszne albo do grzechów prowadzą, bo bardzo często grzech pijaństwa prowadzi do grzechów jeszcze poważniejszych, to jest jasne, do całkowitej kontroli nad własnym życiem, ale chodzi tutaj o coś innego, mianowicie uczta i pijaństwo jest tutaj synonimem, można powiedzieć, takiego zbytniego skoncentrowania się na tym, co zmysłowe, to znaczy tym, co przychodzi do nas poprzez zmysły, zwłaszcza zmysł wzroku, co nawet nie jest w żaden sposób grzeszne, ale właśnie zajmuje nam czas, ale właśnie zajmuje naszą wyobraźnię. Dzisiaj internet, czy to przez telefon komórkowy, czy przez komputer stacjonarny, jest takim właśnie jakby odpowiednikiem tych starożytnych uczt i pijaństwa. To jest jakby sposób na to, żeby spędzać czas, ale spędzać go w sposób bardzo niemądry, spędzać go w sposób, który nie tylko niczego ostatecznie nie daje nam, prawdziwego jakby pokarmu nam nie daje. To jest pewien paradoks. Zresztą uczty w starożytności, one trochę podobnie właściwie wyglądały, to znaczy ludzie obciążali swoje żołądki, a potem zmuszali się do wymiotów po to, żeby móc znowu się obżerać i takie uczty oczywiście też tak naprawdę nie dawały prawdziwego pokarmu, jeśli można na to w ten sposób spojrzeć. I dokładnie tak samo jest z internetem, dokładnie tak samo jest z tym nadmiarem zmysłowego poznania. Ono nie prowadzi do poznania wyższego, no nie prowadzi, jakby nie uruchamia naszego intelektu, nie prowadzi do jakiejś głębszej refleksji dotyczącej rzeczywistości, dotyczącej nawet piękna świata, który Pan Bóg stworzył, albo dotyczący jakiejś głębi życia, powiedzmy, jakiejś relacji międzyludzkiej, jakichś dramatów, które mogą skłonić do jakiegoś nawrócenia. Dobrze wiemy, że gdyby chociaż tak było, byłoby zupełnie inaczej. Dobrze wiemy, że tak wcale nie jest, że nadmiar internetu prowadzi raczej do pewnego wyjałowienia człowieka, tego wyjałowienia duchowego, nie tylko w sensie właśnie jeszcze relacji z Bogiem, ale nawet tylko tych zwykłych takich myśli dotyczącej tego świata, że nawet to jest jakoś zablokowane i to wynika nawet z badań dotyczących aktywności mózgu, że ludzie, którzy nadużywają telefonu, internetu, że ci mają problem ze skupieniem się, że mają problem z zebraniem myśli, z analizą rzeczywistości. To są sprawy dotyczące i tej części jakby materialnej, ale też i oczywiście nasza dusza wtedy cierpi, bo jest pozbawiona właściwego pokarmu, jest, można powiedzieć, właśnie w takim jakimś letargu, w jakimś takim śnie, tak jakby umysł, który został dany nam, ludziom, istotom rozumnym, jedynym cielesnym istotom rozumnym, dany do tego, żeby rozważać to, co jest właśnie ponadmaterialne, żeby rozważać ostatecznie Boga i Jego tajemnice, tenże rozum staje się, można powiedzieć, czymś jakby takim balastem prawie że niepotrzebnym, ewentualnie narzędziem do zarabiania pieniędzy, ale niczym innym. Jest, można powiedzieć, czymś, co można sobie leżeć niejako wyłączone, a my na poziomie zmysłów żyjemy, cieszymy się życiem, ale to nie jest życie prawdziwie ludzkie. I dlatego mamy, moi drodzy, nie w ucztach i pijaństwie, ale mamy poznawać świat i dzięki temu poznawaniu świata prowadzić swoje życie w sposób wyższy, prawdziwie ludzki. I tutaj jeszcze jest kolejny element, bo to przecież dopiero początek. Święty Paweł każe nam żyć nie w rozpuście i w wszeteczeństwie. I znowu to nie chodzi tylko i wyłącznie o te grzechy związane właśnie z przykazaniem szóstym, ale chodzi tutaj o coś znowu dużo głębszego, dlatego że Pismo Święte Starego Testamentu rozpustę określa, znaczy mianem rozpusty określa to wszystko, co jest, można powiedzieć, takim duchową niewiernością względem Pana Boga. Te wszystkie grzechy bałwochwalstwa, bo poprzez nie dusza ludzka, która ma w Bogu oblubieńca, jest Jemu niewierna. Niewierna jest swojemu prawdziwemu mężowi, oblubieńcowi, zaczyna szukać sobie innych oblubieńców, innych bogów, bogów nieprawdziwych, bogów fałszywych. To jest ostatecznie głęboki sens tego słowa. Nie w rozpuście i wszeteczeństwie, czyli mamy spędzać nasz czas tutaj na ziemi, kiedy już rozbudzimy nasz intelekt, kiedy zaczynamy poznawać prawdę o świecie, mamy tym intelektem poznawać przede wszystkim Boga, mamy Jego kochać ponad wszystko. A więc kiedy zaczynamy interesować się światem, nie wolno nam się skupić na rzeczach tego świata. Mamy dążyć do źródła wszelkiego dobra, do celu jednocześnie wszelkiego bytu rozumnego, czyli do Boga. Mamy o Nim myśleć, mamy poznawać Jego objawienie, mamy rzeczywiście stawać się faktycznie istotami prawdziwie ludzkimi i chrześcijańskimi do tego. Ale znowu to jeszcze za mało, dlatego że apostoł pisze, byśmy nie spędzali czasu w zwadzie i zazdrości. Zwada i zazdrość na takim bardzo zmysłowym poziomie, bardzo dosłownym, to jest nic innego jak objaw braku miłości do bliźniego. A wiemy już, że miłość do bliźniego jest sama w sobie konsekwencją miłości do Boga. Innymi słowy, jeżeli ktoś Boga nie kocha należycie, nie kocha tak jak powinien, będzie miał wielką łatwość wejścia w pokusę zazdrości, wejścia w pokusę jakiejś gniewliwości, jakichś sporów. To jest to wszystko, co jest konsekwencją braku miłości do Boga. Innymi słowy, każe nam święty Paweł rzeczywiście Boga kochać, ale to jest właśnie, można powiedzieć, w sumie taką konsekwencją tego, że Boga poznajemy. Ostatecznie więc każe nam święty Paweł najpierw odchodzić od poznawania rzeczy zmysłowych, od życia jakby wśród tych spraw zmysłowych. Każe nam się skupiać na tym, co intelektualne, a przede wszystkim na tym, co związane z Bogiem, na dobrach duchowych. I wtedy ostatecznie każe nam kochać te rzeczy duchowe, kochać samego Boga ponad wszystko i z tego będzie wynikało zupełnie inne życie, życie takie powiedzmy zewnętrzne, życie społeczne, życie widoczne na zewnątrz. I oczywiście Nie tylko będzie to nowe życie, życie głębsze i prawdziwie chrześcijańskie, nie tylko będzie rozpoznawane poprzez pewnego rodzaju pokój, który towarzyszy życiu, prawdziwemu życiu duchowemu. Zawsze towarzyszy głęboki pokój, który sprzeciwia się zazdrości, zwadzie, który także sprzeciwia się temu wszystkiemu, co cielesne, bo pokój jest właśnie czymś wyższym. Człowiek pełen pokoju to jest człowiek, który przezwyciężył rzeczy cielesne, ale także chodzi tutaj jeszcze o przezwyciężenie, konieczność przezwyciężenia tej bardzo trudnej skądinąd słabości, bardzo powszechnej, która nam wszystkim bardzo też grozi, mianowicie lenistwu duchowemu, czyli pewnej niechęci do tego, żeby się duchowo rozwijać, zwłaszcza na początku Adwentu warto coś o tym powiedzieć, bo jeśli byśmy mieli porównać życie duchowe do takiego nieustannego poruszania się ku Bogu, do takiego nieustannego wznoszenia się i nawet przyspieszonego tak naprawdę, bo w istocie swojej życie duchowe powinno przyspieszać, to lenistwo duchowe jest tarciem. Jest tarciem, które przeciwstawia się ruchowi, które próbuje zwolnić, zatrzymać nasz postęp, które właściwie nieustannie rzeczywiście kosztuje nas wiele wysiłku. I lenistwo duchowe jest faktycznie bardzo częstą przyczyną tego, że ludzie nie dochodzą do świętości, do której powinni dojść, albo na przykład trafiają do czyśćca, które mogliby ominąć. To jest właśnie ostatecznie skutek nieprzezwyciężanego lenistwa duchowego. Lenistwo duchowe może na bardzo różne sposoby być potem przyczyną jeszcze większych grzechów, poważniejszych, nawet grzechów śmiertelnych. Lenistwo duchowe przede wszystkim zwalczamy właśnie ostatecznie poprzez to, co nam święty Paweł proponuje, to znaczy przez lekturę duchową, przez wyjście poza te rzeczy zmysłowe i także ostatecznie przez rozbudzanie w sobie miłości. Właśnie miłość jest właśnie tym bezpośrednio czynnikiem, który lenistwu duchowemu się przeciwstawia. Dlatego, moi drodzy, starajmy się w tym w sumie krótkim okresie Adwentu pamiętać o tych radach, starajmy się o przezwyciężanie swoich słabości, pamiętając o naszym celu. Amen.